Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Słuchajcie, odpowiedź na komentarz, pytanie nadsyłane wielokrotnie, jakiego mikrofonu używam jako mikrofonu krawatowego. A więc jeśli chodzi o model tego mikrofonu, mikrofonu krawatowego, to wszystko jest w opisie. Pokażę teraz, w jaki sposób to wszystko jest podłączone. Może to być podłączone różnie, jeśli chodzi o różnego rodzaju wykorzystanie różnego rodzaju urządzeń. Na przykład teraz to jest podłączone bezprzewodowo do telefonu poprzez właśnie mikrofon krawatowy. Mikrofon krawatowy charakteryzuje się tym, że dobrze jest go mieć właśnie tutaj, czyli blisko, blisko krawata, tak? Nie tutaj, ponieważ możemy do niego pluć i jednak ta gąbeczka nie będzie wychwytywać wszystkich tych pa, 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 tak? Ponieważ nie jest to mikrofon podcastowy, aczkolwiek będąc tutaj jak najbliżej twarzy, dlatego mikrofon krawatowy, który powinien być jak najbliżej twarzy. Im bliżej mikrofon, tym lepiej nas słychać, tak? Ja teraz mam mikrofon tak daleko, tak daleko jak widać tutaj i nie jest on blisko twarzy, <laughs> ale ja im bliżej mikrofon twarzy, tym lepiej słychać, tym ten dźwięk jest silniejszy i ten dźwięk jest czystszy. Dalej, mikrofon ten jest na przewodzie, tak jak widzicie, podłączony do odbiornika, do nadajnika. Nadajnikiem jest Rode Wireless Go, również model, to jest ten pierwszy, tak? To jest ten najstarszy z modeli Rode Wireless Go. Dlaczego go używam? Ponieważ go mam i nie zepsuł się. <laughs> Cały czas dobrze działa, a więc używam go absolutnie cały czas, nie ma absolutnie problemu. Mam też Rode Wireless Go 2, gdzie są to dwa nadajniki, mogą działać niezależnie i nagrywają również wewnątrz. Ten jest nadajnikiem, który tylko nadaje i nie nagrywa wewnątrz, czyli nie ma tego tak zwanego backupu. Aczkolwiek pytanie zawsze pada o to, jak ja nagrywam swój dźwięk, a więc właśnie w ten sposób nagrywam swój dźwięk. Odbiornik podłączony jest do telefonu. Tu widzicie, jeśli chodzi o odbiornik, mam go na pełną moc odbioru dźwięku. Można tutaj zmienić tą moc. Ja teraz właśnie zmienię. Teraz będę miał minimalną. Minimalna moc. Pewnie będzie słychać natężenie tego głosu.
Teraz troszeczkę więcej i teraz full. Moc jest na full, a więc widzicie tutaj, jak tutaj ten mój dźwięk właśnie ucieka. Dźwięk musi być na polu tym zielonym, nie na polu czerwonym. Będzie teraz na czerwonym, jak chociaż nie uda mi się chyba aż tak mocno krzyczeć, żeby był na polu czerwonym. Na polu żółtym jest jeszcze ok, na zielonym jest jak najbardziej dobrze. Może to być mocniej, jeżeli będzie głośniejsza muzyka w koło. Muzyka, głos, dźwięk, więcej ludzi będzie krzyczeć, wrzeszczeć, ha, ha, ha. Ja teraz nie będę się darł. Saszka też krzyczy, aczkolwiek nie aż tak mocno, żeby doszło tutaj na pole czerwone. Podłączone jest to kablem. Kablem, który z jednej strony jest kablem czarnym, a drugiej strony jest kablem szarym. Tutaj tego nie będzie do końca widać. I podłączony jest bezpośrednio do telefonu. Na tą chwilę podłączony jest poprzez przejściówkę mini jack USB-C, aczkolwiek mini jack mógłby być podłączony do telefonu. Ten telefon nie ma wejścia słuchawkowego, wejścia mikrofonowego, więc jest podłączony do przejściówki mini jack i USB-C. I tak naprawdę to wszystko. Telefon bez problemu to wykrywa. Można nagrywać wideo, można nagrywać dźwięk, można nagrywać podcast, można nagrywać backup jakiegoś dźwięku. W ten sam sposób nagrywam na kamerze, tylko wtedy mam kabelek mini jack, mini jack i są to dwie końcówki czarne. W tym wypadku, który mam tutaj, jest to końcówka czarna i końcówka szara. Końcówka szara różni się od końcówki czarnej tym, że ma tutaj trzy paseczki. Widzicie, tutaj są dwa paseczki, a końcówka szara będzie miała trzy paseczki. Trzy paseczki pozwalają właśnie na podłączenie do telefonu i nie ma absolutnie wtedy problemu z dźwiękiem. Na razie pozdrawiam, cześć.